Także z dokumentów przedstawionych przez pokrzywdzoną spółkę wynika jednoznacznie, że w tamtym czasie woda dostarczana przez przedsiębiorstwo Wodnik scharakteryzowała się stężeniem radonu znacznie przekraczającą normę wyznaczaną przez przepisy i to nie budzi wątpliwości. W tym zakresie oskarżony mówił prawdę i co do tego, biorąc pod uwagę społeczne znaczenie tej okoliczności, nie podlegałby żadnej odpowiedzialności. To było zwrócenie uwagi na okoliczność, która zresztą sama pokrzywdzona spółka wskazuje w przedstawionych dokumentach, ma znaczenie dla zdrowia mieszkańców, którzy tą wodę przyjmują. Z dokumentu przedstawionego przez pokrzywdzoną spółkę wynika przecież wprost, że ta zawartość radonu w wodzie zwiększa o 2% ryzyko zachorowania na nowotwory płuc u osób odbierających tą wodę, no co jasno wskazuje, że to jest zagrożenie i to nie zagrożenie zupełnie marginalne, a zagrożenie powiedzmy znaczące, jeżeli chodzi o liczby. To znaczy, jak się wydaje, że 1 na 50 mieszkańców Jeleniej Góry, który jest poddany temu działaniu radonu w powietrzu, jest narażony bardziej na to, żeby zachorować na nowotwór płuc, co wydaje się ilością, wartością dość znaczną. Sąd miał na tak. Co do miarkowania kary, sąd miał na uwadze, że to zaufanie dla pokrzywdzonej spółki nie ma istotnego znaczenia. No, trzeba powiedzieć, że pokrzywdzona spółka jest monopolistą na rynku jeleniogórskim i nawet gdyby oskarżony podważył zaufanie do jej działalności w 100%, to i tak większość mieszkańców Jeleniej Góry, którzy nie mieliby możliwości wywiercenia sobie studni i oczyszczania wody na własną rękę, i tak byłaby skazana na to, żeby uzyskiwać wodę dostarczaną przez pokrzywdzony podmiot, co oznacza, że to działanie oskarżonego, niezależnie od tego, jak było głośne i nieprzyjemne, nie mogło spowodować istotnego utraty klientów przez pokrzywdzoną spółkę, bo pokrzywdzona spółka i tak tych klientów ma z racji tego, że jest na rynku jeleniogórskim monopolistą.